Teraz bez wolnych już od razu jedziemy bieg na pół. Dobra, salut. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, trafienie, punkt, 1-0 Jacek. Postawa. Gotowi naprzód.
Aj!
Pierwszeństwo, trafienie, punkt, 2-0 Jacek. No to był bardzo dobry plan, tylko się nie powiódł.
Tak.
Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, odpowiedź, znaczy jakby na pusto, też druga zasłona, ponowienie, pierwszeństwo, trafienie, punkt, 2-1, ten, bo tam się zderzyliście dwa razy. Było tak, że oddałeś pierwszeństwo, bo zrobiłeś odpowiedź na jego zasłonę, ale on już nie odpowiedział.
Tak, no dobra.
Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, trafienie, punkt, 2-2. Teraz było dobrze, to było właśnie typowe działanie. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, trafienie, punkt, 3-2 Janek. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, ale niestety brak trafień, pierwszeństwo, trafienie, punkt, 4-2. Janek się szybciej orientuje. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, trafienie, punkt, 5-2.
A nie, teraz nie zasłonę.
Tak.
Nie.
Zasłona, odpowiedź. Ale na jedną lampę. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt, 6-2. Dlaczego? Bo próbowałeś chwycić żelazo, tak?
Tak.
A on obszedł chwyt żelaza siłą rzeczy i już i tak było jego pierwszeństwo. Postawa. Gotowi naprzód.
A, kontra.
Pierwszeństwo za krótki, pierwszeństwo, trafienie, punkt, 7-2.
Więcej.
Postawa. <laughs> Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt, 7-3. Postawa. Gotowi naprzód. Stop. Falstart był. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zamknięcie, trafienie, punkt, 8-2. Przerwa.
Nie, chyba.
Jedziemy dalej? No lecimy dalej. 8-2 Janek. Postawa. Gotowi? Naprzód.
O, przepraszam bardzo.
Stop. Stop. Okej, spokojnie.
Przepraszam, Janku.
Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 8-3. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 8-4. Ale teraz Janek był pierwszy. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 9-4. Postawa. Gotowi naprzód.
Kurde.
Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 9-5. Pięknie Jacek położył bułownię, był pierwszy. 9-5. Postawa. Gotowi naprzód. Równoczesne bez punktów. Obydwaj do przodu. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, chwyt żelaza, obejście, ale cofnięcie broni. Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 10-5.
Przekombinowałem troszkę.
Przekombinowałeś, dokładnie. Postawa. Gotowi naprzód.
Kurde.
Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 10-6. A już było twoje. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 10-7.
Ale było w rękach i się nie zaświeciło, mam wrażenie.
Nie zaświeciło się. No może tak. Postawa. Gotowi naprzód.
A
Pierwszeństwo, trafienie, punkt. 11-7. Postawa. Gotowi naprzód. Stop.
Kurde, ale...
Pierwszeństwo, trafienie, punkt, to znaczy wyprzedzenie 11-8. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt 12-8.
A ja nie zrobiłem zasłony odpowiedzi?
On też odbił twoją odpowiedź i wtedy tak, dokładnie.
Tak? Na dwie lampy?
Na dwie lampy.
To nie wiem, to nie rozumiem. Ale nic, dobra.
Postawa. Gotowi naprzód.
Kurde, jasno.
Ponowienie.
Tak.
Pierwszeństwo, punkt 12-8. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, trafienie, punkt 13-8. Teraz widzisz?
Kurde, jak już tam jestem, to ciężko się opanować, żeby nie...
No, a Janek wie, co robi już teraz.
Tak.
<laughs> Postawa. Gotowi naprzód.
Kurde!
Pierwszeństwo, trafienie, punkt. Nie wiem.
Zawinąłem się.
12-9. Zawinęło się jakoś. Za późno coś nieszczelnie było zrobione. 12-9. Postawa. Gotowi naprzód.
O, dobrze.
To samo. Pierwszeństwo, trafienie, punkt.
Trzymałeś teraz, ale...
12-10. No. Ale na jedną lampę. Postawa. Gotowi naprzód. Nic. Pierwszeństwo, trafienie, punkt.
Dlaczego? Janek przestrzelił i ja ponowiłem.
13-10. Też przestrzeliłeś i ruszyłeś, a on nie ruszył, ale stał w miejscu, to było jego. A ty kolejny atak na niego. Dokładnie. Ty też przestrzeliłeś. To było dwa razy. On przestrzelił, ty przestrzeliłeś. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, zasłona, trafienie, punkt.
Teraz było.
14-10. Postawa. Gotowi naprzód.
Dobrze.
Przeszło. Pierwszeństwo, trafienie, punkt. Pięknie. 14-11. Bardzo dobrze. Postawa. Gotowi naprzód. Pierwszeństwo, trafienie, punkt.
Chciałem to zrobić taką zasłoną, ale źle zrobiłem, no.
15-11 Janek. No. No, źle zrobiłeś.
Tak.
Tak, to było widać, co tam się dzieje.
To był dobry punkt.